Co czeka Europę w ciągu najbliższych 3 miesięcy? Czy Europa poradzi sobie z problemami? Czy Europa odpowie na problemy na Ukrainie? Czy Europa poradzi sobie w sytuacji zagrożenia kryzysem i brakiem ropy i węgla? Czy sankcje, które nakładane są na Rosję, uderzą też w Europę, tak zwanym bumerangiem? Kochani, zostańcie ze mną, na te wszystkie pytania spróbuję dzisiaj odpowiedzieć. Tarocista Faun, zapraszam. Jedna tylko uwaga, dzisiaj mamy niedzielę, mamy dzień 12 czerwca i kochani, uważajcie na siebie, bo 14 czerwca zbliża się pełnia Księżyca w Strzelcu, w truskawkowym Księżycu, tak zwany truskawkowy Księżyc, i czeka nas czas dość trudny. Będziemy bardzo emocjonalni, bardzo podatni na nerwowość, bardziej rozdrażnieni, emocjonalni. Nie jest to dobry czas na dyskusję, na dialog, albowiem rozmowy, które w tym czasie podejmiemy, tematy, które w tym czasie podejmiemy, rozmowy mogą mieć charakter destrukcyjny, mogą mieć charakter niszczący. Dobry czas na relaks, na przeczekanie, na odprężającą kąpiel, nawet na zjedzenie jakiegoś ciastka, czasami można sobie pozwolić, no, obejrzenie ulubionego serialu, na relaks, na odpoczynek, także na łonie przyrody, do czego dzisiaj zachęcam, ale uważajcie na siebie, kochani, bo czas także sprzyja różnego rodzaju awariom, usterkom, a także uwaga, na przykład wypadkom komunikacyjnym. Także warto zachować w tym czasie szczególną ostrożność. Kochani, ważna kwestia kolejna. Za chwilę przejdę już do głównego tematu. Mam nadzieję, że mi wybaczycie tę dygresję, ale to są ważne, ważne sprawy, dlatego je poruszam, ważne dla nas wszystkich. Ciężka energia, z którą mieliśmy do czynienia w ostatnich miesiącach, teraz ustępuje. Mamy pełnię w Strzelcu, czas przygody, czas zmian, czas kontaktów towarzyskich. Dobry czas na zmiany, dobry czas na pozostawianie czegoś za sobą. Będziemy zrywać z tym, co nas ograniczało, co jest już nam niepotrzebne, co powinniśmy za sobą pozostawić. Dobry czas na zamykanie drzwi, na kończenie. Dobry czas więc na przykład, by zerwać z nałogiem, czy zerwać z toksycznymi znajomościami, czy na przykład zmienić pracę na lepszą, no ale w sytuacji obecnego kryzysu to też proponuję, by zasięgnąć konsultacji ze mną. Ja sprawdzę dla Was w kartach, jak ewentualnie, jakie są na to szanse, jakie są perspektywy, czy zmiany będą na lepsze, czy też może niekoniecznie. Także, kochani, to tytułem wstępu. Jeszcze jedna ważna kwestia. To, co w tej chwili zasiejemy, to, co w tej chwili w tym czasie stworzymy, to później wyda plony, później wyda owoce, później będziemy zbierać skutki tego, co w obecnym czasie stworzymy, odczujemy nieco, nieco później. Dlatego właśnie obecny czas jest taki ważny, dlatego właśnie o tym mówię. Dobrze, ale już przechodzimy do głównego tematu. Co czeka Europę w ciągu najbliższych 3 miesięcy, żeby już tak nie przedłużać. Oddajmy głos tarotowi. Karty, karty, pokażcie rzetelnie, prawdziwie i precyzyjnie. Co się wydarzy w Europie w ciągu najbliższych 3 miesięcy? Niech pierwsza karta pokaże osobowość Europy w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Niech druga karta pokaże stan finansów Europy. Finanse Europy w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Niech trzecia karta pokaże relacje z otoczeniem Europy w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Niech czwarta pokaże relacje w rodzinie, czyli w samej Europie w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Pokrótce omówię, co pokazały karty z przełożenia. Na przeszłość smutki, smutki, obawy, lęki, smutki, obawy, lęki, wręcz takie depresyjne myślenie. Teraźniejszość to jest karta braku zbiorów. To jest karta braku zbiorów. Widzimy, karta siódemki monet zawsze oznacza ciężką pracę, która nie przynosi owoców, nie przynosi efektów. Małe, małe efekty z ciężkiej pracy. Czwórka mieczy mówi o wstrzymaniu, mówi o czekaniu, mówi o zatrzymaniu. No, karta może się kojarzyć także z pandemią, tak? Kiedy do niedawna mieliśmy pandemię, wiemy, że był to czas wstrzymania, czas zatrzymania, czas izolacji, hasło zostańcie w domach i wszystko, co z nim związane. Dzisiaj słyszałem w radiu już po raz kolejny, że Bill Gates zapowiada nową pandemię, oczywiście małpią ospę, i domaga się miliarda dolarów na początek, miliarda dolarów na początek nad badaniem, nad badaniami, nad nową pandemią, żeby oczywiście zapobiec, oczywiście wszystko dla naszego dobra. No cóż, dobrze. Patrzymy, co będzie. Osobowość Europy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tutaj pokazuje się mak, karta krętactwa. Osobowość Europy pokazuje mak i mak zawsze mówi o oszustwach, mówi o manipulacjach, mówi o krętactwie, mówi o tym, że coś jest oszukiwane, że coś jest niejasne, że jesteśmy okłamywani. Inaczej mówiąc, że jesteśmy i będziemy okłamywani i oszukiwani przez naszych polityków, także tych europejskich. No w sumie uważam, że nic nowego i chyba się ze mną zgodzicie. Pieniądze, pieniądze. Królowa Buław mówi o stanie pieniędzy w Europie, w Unii Europejskiej, o zamożności kraju, o finansach jako takich. I karta pokazuje zdenerwowanie. Pokazuje zdenerwowanie z powodu problemów finansowych. Będą jakieś problemy z finansami. No wiadomo nie od dzisiaj, że Europa, że Unia Europejska w obecnej sytuacji te problemy ma i te problemy się nawarstwiają i są coraz, coraz większe. Zobaczmy, jak z pracą w Europie. 2, 3, 4, 5, 6. Czwórka kielichów mówi o niezadowoleniu. Mówi o niezadowoleniu Europejczyków i mieszkańców krajów Europy z istniejącego stanu rzeczy odnośnie pracy. W przeciągu 3 miesięcy Europejczycy nie będą zadowoleni ze swojej pracy. Najprawdopodobniej czekają ich jakieś ograniczenia, czy też będą rozumieć to, że choć zarabiają tyle samo, czy może nawet więcej niż kiedyś, no to mniej mogą kupić za te same pieniądze, no bo inflacja, tak? Bo inflacja, czyli niezadowolenie z pracy, niezadowolenie z zarobków, niezadowolenie z rynku pracy w Europie. Przyjaciele, otoczenie, sąsiedzi. No ciekawe, bo zmiana. Karta Koła Fortuny pokazuje nam zmiany. Pokazuje nam zmiany w relacji Europejczyków, w relacji Europy, krajów europejskich czy Unii Europejskiej ze sąsiadami, czyli z innymi krajami. Być może chodzi także o zmianę w stosunku do Rosji, zmianę w stosunkach z Rosją. Rodzina, czyli relacje wewnątrzeuropejskie. No znów pokazuje się izolacja. Nie po raz pierwszy. Ci, którzy oglądają moje filmy, wiedzą, że często właśnie gdy mówię o tym, co wydarzy się w Europie, jaka będzie sytuacja w Europie, to często pokazuje się tak, że poszczególne kraje pilnują swoich interesów.
Troszczą się o swoje interesy i niekoniecznie myślą o innych, koncentrują się na sobie, no w przeciwieństwie do Polski, bo nasi politycy wychodzą z założenia, że przede wszystkim należy zajmować się innymi, a własnym krajem, własnymi obywatelami, własnym narodem to niekoniecznie. W każdym razie karta, która pokazuje relacje wewnątrzeuropejskie, to karta izolacji, karta takiego uwięzienia, karta takiego skupienia na sobie. No nie jest wykluczone, że ta karta może też mówić o jakimś czasowym przywróceniu granic, czy czasowym przywróceniu w Europie braku swobodnego przepływu, braku swobodnego podróżowania. Może to być związane na przykład z niebezpieczeństwem nowej pandemii małpiej ospy, które to niebezpieczeństwo zapowiedział Bill Gates i już domaga się pieniędzy, żeby z nową pandemią walczyć. Dzieci, to co stworzyliśmy. Wisielec mówi o cierpieniu, mówi o smutku, mówi o zastoju, mówi o izolacji, mówi o poważnych problemach. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Relacje partnerskie, relacje z innymi krajami. Relacje z innymi krajami. Szóstka buław mówi o takim stanowczym, bo nie powiedzieć nawet agresywnej postawie, takiej wojowniczej postawie wobec innych krajów i najprawdopodobniej tutaj chodzi o postawę wobec Rosji, postawę Europy wobec Rosji, bardzo taką zdecydowaną, idącą na całość. Mogą więc być poszerzane sankcje, mogą być jeszcze większe sankcje nakładane na Rosję, jeszcze poważniejsze. Karta papieża mówi o dużej upartości Europy, mówi o dużym upartości Europy, o tym, że Europa nie będzie chciała tutaj ustąpić. Nie widać tutaj ustąpienia i zmian. Papież jest kartą konserwatyzmu i takiego wsłuchiwania się we własne racje, niechęci do dialogu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Podróże, nauka, kierunek. Umiarkowanie, czyli taka stagnacja. Karta umiarkowania mówi o pewnej takiej stagnacji w Europie, o czekaniu, o wstrzymaniu, o takim przelewaniu z pustego w próżne. Raz, dwa, o czymś, z czego niewiele wynika. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Ale z drugiej strony może być coś nowego, jakiś pomysł, jakaś idea, jakaś otwartość Europy na pewne zmiany, na nowe kierunki, być może w sprawie przyjęcia Ukrainy do Unii Europejskiej. Tak? Ale też pokazuje się znów osamotnienie. Ja powiem tak podsumowując tutaj, co mówią karty w kilku punktach. Instytucje unijne, unijne instytucje władzy, a także rządy poszczególnych krajów pokazują się jako manipulanci, jako oszuści, którzy nie informują opinii publicznej o tym, co naprawdę się dzieje, co naprawdę się wydarza. Najważniejsze pozostaje za kulisami. My tego nie widzimy, nie zdajemy sobie z tego sprawy. Toczą się wewnętrzne walki pomiędzy politykami, zmagają się różne stanowiska ze sobą. To mój asystent przyszedł pokazać się, bo może pokażę. Asterix, przywitaj się tutaj z Państwem. Masz parcie na szkło, tak? Też będzie duży. To jest kot wróżbity. Asterix, czyli kot wróżbity. Zobaczymy, jak tutaj będzie mnie wspierał w dalszym prowadzeniu programu. Kochani, wracamy do rzeczy. Instytucja unijna pokazuje się w tych kartach jako bardzo słaba, która bardzo słabo będzie sobie radziła z poważnymi wyzwaniami, które stoją przed Europą, przed wszystkimi instytucjami unijnymi w obecnej sytuacji, która, jak wiemy, jest bardzo poważna. Sankcje nakładane na Rosję, które wywołują bardzo daleko idące konsekwencje polityczne i gospodarcze w całej Europie. Problemy z ropą, z drożyzną, z inflacją, problemy z dozbrajaniem Ukrainy, problemy z gazem. Skąd wziąć gaz, tak? To wszystko są bardzo poważne wyzwania, które stoją przed krajami Europy. I ja śmiem twierdzić na podstawie tych kart, nie tylko zresztą także na podstawie wcześniejszych wróżb, że Europa nie dorosła do tych wyzwań. Państwa europejskie w większości to są tak zwane tłuste koty, które przez wiele, wiele lat żyły sobie w błogim spokoju. Jedyne zmartwienia to były z imigrantami, nie trzeba było wprowadzać jakichś poważnych zmian, nie trzeba było się wysilać, a tu nagle wszystko spada na głowę, bardzo poważne, bardzo daleko idące problemy, jak je rozwiązywać, kiedy tutaj wszyscy przyzwyczaili się do gadania, do realizowania swoich interesów, do realizowania interesów różnego rodzaju, w lobby, które są w Europie. Innymi słowy, liczmy się z tym, że Europa, że Unia Europejska będzie podupadać, będzie podupadać, potrzebuje reform, potrzebują poszczególne kraje więcej wolności, więcej samodzielności. Tymczasem Unia Europejska coraz bardziej zmierza się, coraz bardziej ewoluuje w stronę dawnego Związku Radzieckiego, w stronę państwa dyktatorskiego, zbiurokratyzowanego, takiego zabetonowanego, niedecyzyjnego, w którym trudno jest podejmować szybkie decyzje, w którym trudno reagować na nowe wyzwania. I tych decyzji, tych reakcji na nowe wyzwania nie widać i to wszystko świadczy o tym, że Unia Europejska jako instytucja, Europa nie poradzi sobie z nowymi wyzwaniami, że będzie bardzo, bardzo trudno i kochani, miejmy tego wszystkiego świadomość, tak? No to myślę, że tyle. Tutaj więcej nie mam nic do dodania w tym temacie. Kochani, bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że ze mną jesteście, że oglądacie moje filmy. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie pozdrowienia, za wszystkie ciepłe słowa. Jest to dla mnie zawsze bardzo ważne, bardzo miłe. Bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Odwzajemniam zawsze pozdrowienia. Zawsze mam świadomość, że przemawiam do Was, że przemawiam do Ciebie. Staram się myśleć o Was jako o moich odbiorcach. Wielu z Was zresztą jest moimi już stałymi klientami. Zaufało mi nie tylko oglądając moje filmy, ale zaufało mi prywatnie i zwraca się do mnie w obliczu ważnych decyzji życiowych, czy często po prostu z pytaniem o to, co się wydarzy, by jak najlepiej się przygotować na nadciągające wydarzenia w życiu, na to, co może przynieść życie we wszelkich obszarach. Ja sobie też wykonuję zawsze taką prognozę co 3 miesiące po to, żeby być przygotowanym na szanse, przed którymi stanę w życiu, no i także na zagrożenia. Kochani, także to na dzisiaj tyle. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Oczywiście bardzo zachęcam do korzystania z moich porad, do korzystania z moich prognoz, do korzystania z moich konsultacji. Bardzo, bardzo łatwo się ze mną skontaktować pod numerem telefonu, który podany jest pod linkiem do filmu, a także poprzez Messenger.
Na fanpage'u na Facebooku Tarocista Faun. Można się ze mną umówić na konsultację. Konsultacja zawsze przebiega tak, że najpierw wykonuję portret numerologiczny, w którym opisuję to wszystko, co jest zakodowane w naszej dacie urodzenia, a tam jest zakodowane bardzo dużo. Nasze talenty, nasze mocne strony, nasze słabsze strony, szanse, przed którymi staniemy w życiu, jakąś drogę życiową powinniśmy obrać, żeby być szczęśliwi. To wszystko jest zapisane w naszej dacie urodzenia i jeśli żyjemy w zgodzie z tymi naszymi wibracjami, z tą naszą wrodzoną energią, wtedy jesteśmy w życiu szczęśliwi, a jeśli żyjemy wbrew temu, bo na przykład ktoś ma zapisane w dacie urodzenia wybitne zdolności artystyczne, spotykałem takie osoby, które mają zdolności artystyczne porównywalne ze zdolnościami Mozarta czy Michaela Jacksona, czyli naprawdę wielkie, a nic z tymi zdolnościami nie robiły i nie robią i próbują na przykład pracować jako kucharze, czy jako murarze, czy sprawdzać się na innym polu, no to nie odniosą sukcesu w życiu, jeśli działają wbrew sobie i wbrew tym swoim wibracjom. Kochani, także to dzisiaj na tyle. Jak powiedziałem, uważajcie na siebie w związku ze zbliżającą się pełnią księżyca i wykorzystajcie ten czas jak najlepiej na zmiany, na sianie nowych, pozytywnych rzeczy, na wprowadzanie do swojego życia świeżości, rzeczy pięknych i usuwanie tego, co jest już nam niepotrzebne. Życzę Wam, kochani, miłej niedzieli. Dziękuję, do zobaczenia. A zapraszam jeszcze także na mój profil na TikToku. Tam publikuję filmiki o charakterze kabaretowym, o charakterze humorystycznym i link do TikToka też będzie zawsze podany na YouTubie pod linkiem do filmu. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.